Buongiorno a tutti z Włoskiej Akademii Szefów Kuchni, Mille Sapori Plus i IF&B. Dzisiaj pokażemy, jak przygotować paccheri z miecznikiem. Zapraszam. W dzisiejszym daniu użyjemy paccheri la molisana. To jest taki specyficzny makaron płaski, w takie rurki zgniecione delikatnie. Użyjemy świeżutkiego miecznika. Zobaczcie, jak pięknie wygląda ta rybka. Użyjemy do tego też oliwki w oleju i już bez kości, kapary i świeże pomidorki koktajlowe. Pierwszą rzeczą, którą robimy, to wkładamy makaron do wody, 100 gram naszych paccheri na około 12 minut. Wyciągamy go jak zawsze al dente. Woda musi być posolona. Bierzemy miecznika i ucinamy sobie mniej więcej 80 gram taki płat. Zobaczcie z tej strony, jak to pięknie wygląda ta ryba. Odcinamy jej skórę tutaj z brzegu, delikatnie, delikatnie, żeby nie odciąć za dużo mięska. Później kroimy na takie podłużne paski, po czym pokroimy naszą rybę w kosteczkę, nie za dużą, nie za małą. Fajnie czuć przy takim dużym makaronie kawałek ryby dosyć duży, jak się go gryzie. Patelnia na palnik, odpalamy wszystko. Olio extravergine d'oliva Levante. Bierzemy czosnek, ściągamy z niego łupinkę. W bardzo prosty sposób, przekręcając delikatnie czosnek na lewo i na prawo. Zgniatamy go delikatnie nożem, wkładamy na patelnię. On delikatnie się będzie podsmażał. Wkładamy kapary z czosnkiem, żeby się fajnie podsmażyły. To jest taka ciekawa rzecz, kapary jak się podsmażą, zaczynają się otwierać. I wtedy nadają idealnego smaku do tego dania. Oliwki w oleju. I już w tym momencie wkładamy naszą rybkę. Jak ona będzie się podsmażać, my bierzemy nasze pomidorki koktajlowe. Wystarczą 4, przekrajamy je na 4 części. To jest bardzo szybkie danie. Najdłużej to się gotuje makaron w tym wszystkim. Proszę bardzo. Teraz trochę białego wina. W tym momencie, jak już wino odparowało i czujemy ten aromat w powietrzu, dodajemy pomidorki koktajlowe, odrobina świeżego pieprzu. Proszę bardzo, sos jest już prawie gotowy.
Makaron już jest prawie gotowy, ale ważna rzecz w tym daniu, wyciągnąć nasz czosnek. Przechylamy nasz makaron, wrzucamy do środka, dolejemy trochę wody. Proszę bardzo. I teraz mieszamy wszystko razem. Podgotujemy przez 20-30 sekund, tak żeby smaki się dobrze połączyły, żeby makaron wciągnął jeszcze trochę sosu. Słyszycie, jak to fajnie, pięknie bulgocze. Dwa listki bazylii do środka, porwiemy je, żeby nadały koloru i delikatnego smaku z bazylii, tej świeżości. I teraz już możemy nakładać na talerz. Idealnie położyć najpierw makaron, a później zasypać sosem. Zasypać, bo tutaj mamy te fajne kawałki. Mamy nasze kapary, które dodadzą słoności. Jeszcze dwa listki bazylii na sam koniec. Giro di olio extravergine, trochę olio extravergine na sam koniec. I nasze danie jest gotowe. Teraz trzeba je oczywiście spróbować. Wezmę łyżkę. Świeżość, które ma to danie, jest rewelacyjna. Ta ryba, kapary, które są lekko słonawe, ta oliwka, pomidorki koktajlowe, które są lekko słodkawe i ta bazylia, coś pysznego. Polecam Wam wszystkim. Szybkie i smaczne. Śledźcie Mille Sapori Plus IFMB oraz Włoską Akademię Szefów Kuchni na social media.